Ale każdy według uznania.
Możemy? Witamy Państwa serdecznie na konferencji prasowej Konfederacji. Piątka dla zwierząt, czy piątka przeciwko rolnikom, jak to mówimy my, Konfederacja, dalej jest jednym z głównych tematów polskiego życia politycznego ostatnich dni i skomentuje ten, tą, ten projekt ustawy, to co się z nią obecnie dzieje, pan poseł Michał Urbaniak, przedstawiciel Konfederacji w Komisji Rolnictwa.
Dzień dobry, szanowni państwo. Faktycznie aktualnie procedowana dalej jest piątka przeciwko rolnikom, właśnie zwana inaczej właśnie tą piątką dla zwierząt. Aktualnie ten projekt po absurdalnym przetoczeniu się w zasadzie przez Sejm trafił do Senatu. Senat jako izba zadumy aktualnie wysłuchuje dzisiaj strony społecznej, czego w ogóle nie zrobił Sejm i, i, i jest to karygodne wręcz. Wysłuchuje w związku z tym, jakie obie strony mają rację. Niestety trzeba wziąć pod uwagę fakt, że Senat może być ponownie przegłosowany przez Sejm. Jeśli mówimy o tej piątce przeciwko rolnikom, to mówimy w zasadzie o szeregu branż, szeregu aktywności gospodarczych, które mogą zostać za chwilę w Polsce zlikwidowane. Futerkowcy, czyli ta, ta branża, jakby, która była tutaj sztandarowa na początku w ogóle wchodzenia tego projektu do, do Sejmu, to jest jedynie wycinek całego problemu. Tutaj ustawa dotyka też sfery już samego uboju, na przykład religijnego, czy eksportu mięsa, drobiu i bydła za granicę. My automatycznie wprowadzając tę ustawę możemy sami zamknąć sobie rynki zbytu. Jest też kwestia dotycząca na przykład związków kynologicznych, gdzie jeden dzisiaj związek dostałby monopol na to, że będzie ustalać, które psy są rasowe, a które nie. Jest też kwestia, która może nie być zbyt, zbyt oczywista, ale na przykład kwestia kredytów, które dzisiaj zostały pozaciągane przez hodowców, przedsiębiorców, ponieważ na przykład hodowca rok, dwa lata temu, zmieniając w związku z A S F-em, zmieniając swoje, swój, swój profil działalności, przeniósł się z hodowli, na przykład trzody chlewnej na bydło. Musiał zaciągnąć prawdopodobnie kredyt, musiał roz, tutaj rozwinąć swoją działalność i bardzo często to banki spółdzielcze były tymi bankami, które udzielały tych kredytów i te banki za chwilę mogą stracić płynność finansową właśnie przez piątkę Kaczyńskiego, która jest absurdalna. Tutaj jest z nami też pan Piotr Lisiecki, Jest też tutaj prezesem Krajowej Izby Producentów Drobiu i, i Pasz i chciałbym mu oddać głos właśnie po to, aby przedstawił, jakie problemy będą związane z branżami rolniczymi, a także jak wygląda dzisiaj wysłuchanie w Senacie.
Dzień dobry, nazywam się Piotr Lisiecki, jestem prezesem Krajowej Izby Producentów Drobiu i Pasz i właśnie w imieniu tej organizacji jestem dzisiaj na wysłuchaniu senackim. Szanowni Państwo, rolnicy mają dobrą pamięć i pamiętamy, jak kilkanaście lat temu staraniem posłanki Katarzyny Piekarskiej zakazano w Polsce tuczu gęsi na wątróbki stłuszczone. I ten zakaz w Polsce wprowadzono, natomiast świat się tym zakazem nie wzruszył i dzisiaj możemy dalej kupować foie gras, strasburskie paszteciki, tyle tylko, że wyprodukowane na Węgrzech czy we Francji. To samo będzie z dziś procedowaną ustawą. To, że my, Polska, zakażemy uboju religijnego, wcale nie oznacza, że półtora miliarda muzułmanów przestanie kupować mięso halal. Po prostu kupią od kogoś innego. I kupią to nie tylko kraje tradycyjnie przez nas postrzegane jako muzułmańskie, kraje arabskie, kraje Zatoki Perskiej, Pakistan. Coraz większa ilość tej produkcji idzie na rynek wewnętrzny unijny, do Francji, do Niemiec. A zatem strzelamy sobie w stopę, odcinamy się od rentownej części eksportu i właściwie nie ma żadnego powodu, dla którego to robimy. Jeszcze słówko o procedowaniu. Rzeczywiście dziś marszałek Senatu obiecał nam, że wysłucha stronę społeczną. Na ile jest to jego wola poznania opinii branży, a na ile gra z Sejmem, zobaczymy. Dziękuję bardzo.
Proszę o zabranie głosu posła i mecenasa Jacka Wilka.
Szanowni Państwo, nie wiemy oczywiście, w jakim kształcie ustawa wyjdzie z Senatu i w jakim kształcie ostatecznie wyjdzie z Sejmu po poprawkach przyjętych lub odrzuconych przez posłów, ale jest raczej bardzo prawdopodobne, że w końcu trafi na biurko prezydenta. I tutaj nasz apel. Apel do prezydenta nie tylko jako osoby, która została rzeczywiście wybrana przez ogromną większość rolników, ale też jako prawnika, bo argumenty są najróżniejszego rodzaju, którymi pan prezydent powinien się przejąć i wziąć pod uwagę. Jest rzeczywiście jakąś ironią historii, że prezydent poparty przez ogromną większość rolników w tej chwili dostanie na biurko jako jedną z pierwszych inicjatyw nowego Sejmu, jako jedną z pierwszych inicjatyw po swoim wyborze, akcję przeciwko właśnie rolnikom i przeciwko rolnictwu. Rolnicy, którzy tak ochoczo właśnie wsparli prezydenta Dudę, poparli jego kandydaturę, w tej chwili natychmiast niemalże po tych wyborach dostają obuchem i dowiadują się, że właśnie jedną z pierwszych inicjatyw po tych wyborach jest uderzenie w nich.
I szanowni państwo, to jest nic innego, powtórzę po raz kolejny już publicznie, jak odpowiedzialność zbiorowa na całej branży wynikająca tylko z tego, że zdarzają się przypadki pojedyncze, jakieś jednostkowe przypadki złego traktowania zwierząt. Więc to prezydent też powinien wziąć pod uwagę, że nie można stosować odpowiedzialności zbiorowej w takim właśnie sposób. Trzeba wzmacniać po prostu to prawo, które jest, wystarczy je wykonywać odpowiednio sprawnie. Mamy inspekcję sanitarną, mamy ustawę o ochronie zwierząt. Wszystko to w zupełności wystarcza tego, do tego, aby zapobiegać jakimś drastycznym przypadkom niewłaściwego, niewłaściwego traktowania zwierząt. I wreszcie, szanowni państwo, mamy w Konstytucji jasno określone zasady wolności gospodarczej, swobody podejmowania działalności gospodarczej. I chociażby z tych wszystkich względów jest oczywiste i jasne, że nawet nie ma potrzeby kierowania sprawy do Trybunału. Nie ma takiej potrzeby, bo już na pierwszy rzut oka widać, że tutaj ocena jest już na samym początku oczywista. Jest to ustawa nie tylko sprzeczna z polskimi interesami, z interesami polskiej wsi i naszych rolników, nie tylko szkodliwa dla gospodarki, ale jest też w sposób oczywisty, rażący, bezpośredni sprzeczna z konstytucją. Dlatego apelujemy już teraz, aby prezydent, bo sygnalizował swój, jakby to powiedzieć, ambiwalentny stosunek do tej ustawy, aby już teraz prezydent taką decyzję podjął, oczywiście nie musi jej teraz obwieszczać, ale aby stanął po stronie polskich rolników, po stronie polskiego interesu narodowego, po stronie polskiego interesu gospodarczego, po stronie polskiego eksportu, ale przede wszystkim tak naprawdę po stronie prawa. I tego obowiązującego, mówię tutaj o ustawie o ochronie zwierząt, i najważniejszego, czyli ustawy zasadniczej. To zupełnie wystarczy, aby podjąć mądrą decyzję. Także oczekujemy, nawołujemy i prosimy pana prezydenta o właśnie takąże mądrą decyzję w tej sprawie. Dziękuję.
Szanowni Państwo, odlot, tak można nazwać to, co obecnie robi kierownictwo Prawa i Sprawiedliwości na czele z panem prezesem Kaczyńskim. I nie mowa tutaj jedynie o ustawie przeciwko rolnikom, o tym, że rolnicy w osiemdziesięciu ponad procentach jeszcze dwa miesiące temu zagłosowali na kandydata Prawa i Sprawiedliwości, pana prezydenta Andrzeja Dudę, wierząc, że będzie stał na straży ich interesów, że ta partia będzie stała na straży ich interesów. Ale odlot ma miejsce także w szeregach Prawa i Sprawiedliwości, o czym dowiadujemy się z mediów społecznościowych, na przykład o tym, że pani Joanna Czochara, córka posłanki, która zagłosowała jako ta jedna z nielicznych przeciwko ustawie przeciwko rolnikom, została z tego powodu za głosowanie swojej matki wyrzucona z Forum Młodych dla PiS, czyli z młodzieżówki Prawa i Sprawiedliwości. No, zazwyczaj nie komentujemy tego, w jaki sposób funkcjonuje technicznie, organizacyjnie inna partia, ale po tych doniesieniach możemy powiedzieć wprost, zapraszamy i tych młodych, i tych starszych przedstawicieli Forum Młodych dla PiS czy Prawa i Sprawiedliwości, ludzi, którzy zachowali się jak trzeba, którzy nie akceptują tej polityki prowadzonej przez włodarzy partii rządzącej do klubów Konfederacji, do tego, by pamiętali, że prawica, ta prawdziwa prawica, ta ideowa prawica na polskiej scenie politycznej istnieje. Jest nią Konfederacja, Konfederacja, która stworzyła już teraz największą organizację społeczną, społeczno-polityczną organizację w, w Polsce, czyli kluby Konfederacji zrzeszające już ponad dziesięć tysięcy członków. Zapraszamy bardzo serdecznie i działaczy organizacji młodzieżowych, i działaczy starszych wiekiem do tego, żeby po prostu wspierali jedyną ideową prawicę na polskiej scenie politycznej, żeby wiedzieli, że jest taka organizacja, jest taka partia, jest takie środowisko, które stoi w obronie rolników, które stoi w obronie hodowców, które stoi w obronie polskich przedsiębiorców i w obronie polskiej gospodarki, czego obecnie nie robi prezes Kaczyński wraz ze swoją świtą, tylko woli przy wsparciu takich polityków jak Adrian Zandberg, Sylwia Spurek, Robert Biedroń niszczyć polskie rolnictwo, niszczyć polską wieś. Czy są jakieś pytania? Jeśli nie, to wszystko jasne. Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.
Dziękuję.